Wychodzimy.
Która zjadła torbę?
Mówiłem ci, że ani Amelka, ani mama nie wzięły twojej torby. Która?
Ta niebieska.
Dziecko, ty znowu wyglądasz jak...
Kokieterka.
No wiesz, że tego nie znoszę?
Gdy idzie do góry lewa rzęsa.
No mi to ciśnienie idzie do góry, a babci to już na pewno. Co ty masz na rękach?
Chipsy większe niż parówy, gdy się widzi z kolegami.
No chyba po to, żeby sobie później obiadek tam szybko.
Weź bitch, weź za mi.
Coś ty do mnie powiedziała?
No nieważne, znowu piszą moi fani.
No ciekawe jacy, chyba mama. Chcesz mnie wyprowadzić z równowagi?
Bo działam na ciebie jak tabletka.
Po całym dniu z tobą to ja dopiero będę musiał brać tabletki. Na nerwy.
I tak zrobimy zapasy.
Jeszcze ci mało? W nocy cię widziałem w kuchni, jak robiłaś zapasy. Myślałem, że to już na całą zimę. Co ty masz, dziewczyno, w głowie?
Niemieckie auta, luksusowe zegarki.
Nie tak cię wychowałem. Mam wrażenie, że tu jakoś jaśniej się zrobiło.
Znowu świecę cyckami.
No jak zwykle.
Gdzie ty się patrzysz z boczuszku?
No nie da się inaczej. Gdzie nie spojrzę, tam są one. Wychodzimy.
Pozdrawiamy każdą dobrą mordę.